Zadania na spokojnie. Matura podstawowa, rok 2024, termin poprawkowy, zadanie numer 25. No popatrzmy, co się dzieje z tym 25 zadaniem. Długości trzech wychodzących z jednego wierzchołka krawędzi prostopadłościanu są trzema kolejnymi liczbami naturalnymi parzystymi. Najdłuższa krawędź tego prostopadłościanu ma długość 10 i co mamy policzyć? A, może nie martwmy się tym, co mamy policzyć, tylko zacznijmy od narysowania tego prostopadłościanu. Typowe pudełeczko, tak? Prostopadłościanik. Wszystkie ściany do siebie, no może nie wszystkie, ale właśnie dużo ma prostopadłych ścian, tak? Dlatego nazywa się prostopadłościan. A, B oraz H. I co? No to właśnie te trzy, które wychodzą z jednego wierzchołka, są trzema kolejnymi liczbami naturalnymi parzystymi. Wypiszmy je w dowolnej kolejności w zasadzie, na przykład A, B i H, bo jak przewrócimy prostopadłościan inaczej, to się pozamienia, ale to jest zamienne. Najdłuższa ma 10, no to skoro najdłuższa ma 10, no to tu będzie 8 i tu będzie 6, skoro mają być trzema kolejnymi liczbami naturalnymi parzystymi. I w zasadzie już jest teraz z górki, no bo skoro mamy policzyć pole powierzchni całkowitej, to trzeba by napisać wzór. Do dwie podstawy, te dwa prostokąty, dolny i górny, A razy B. No ściana prawa i lewa, czyli 2 razy B razy H. Ściana przednia i tylna, czyli 2 razy A razy H. No właśnie, taki jest wzór na PC. To co teraz? Podstawiamy. 2 razy, już nie A razy B, tylko 6 razy 8. 2 razy już nie B razy H, tylko 8 razy 10. I 2 razy już nie A razy H, tylko 6 razy 10. No to PC równa się, wołamy kalkulator do pomocy i klikamy, tak? Tu będzie 96, dodać, tam będzie 160, dodać, a tam będzie 120. I jeszcze raz posłużmy się kalkulatorem, 376 i no i odpowiedź A. Po temacie. To wszystko, koniec zadania. Dziękuję za uwagę.